Shanties Kraków.
Kraków, Świnoujście, Wrocław, Rzeszów, Białystok. Czasami Gdynia i Bałtycki Festiwal.
Kto wymyślił szanty krakowskie?
Mam nadzieję, że może, że może tutaj w Lublinie. Takie miejsca, tylko skończę myśl, gdzie właśnie no, przeważa w pewnym sensie rutyna i takie przyzwyczajenie, ale ludzie przyjeżdżają, to drugie albo trzecie pokolenie, no, jest okej. Okay. Wymyślił szanty w Krakowie Jacek Reszke, szef istniejącego ciągle klubu morskiego Szkwał.
Czyli ty zostałeś poproszony do tej współpracy.
Tak, tak.
Jako jedna, rozumiem, z osób.
Tak, to wtedy żeśmy się z Jackiem bardzo zaprzyjaźnili, ale to już był taki właśnie czas i warsztatów marynistycznych, i mm, audycji Kliper Siedmiu Mórz. I Jacek zaproponował, żeby, żeby coś takiego zorganizować, jeszcze nie myśląc o jakimś tam wielkim odpale, impreza międzynarodowa i tak dalej. Pamiętam te pierwsze szanty, gdzieś chyba dom turysty, nawet nie, nie, wykonawców było też nie.
Rotunda. Też nie?
To nie, nie, początek był zupełnie inny i z założenia, czy z powodów oczywistych skromny, więcej było wykonawców niż publiczności.
Ach, dom turysty to...
Nagrodą była beczka piwa, ale była. No i tam myśmy, że no, tak od sobie nie. Później była przerwa, bo to był już, już stan wojenny, ale następnego roku już w domu turysty i to zaczęło rosnąć.
Czyli przy, tam przy, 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 przy Kopernika. Dom turysty.
Tak, tak.
Ciekawe.
No a takie apogeum, źle powiedziałem, erupcja, wybuch zainteresowania i wypłynięcie na szersze wody i to już były dwa dni, czasem trzy dni, dwa dni na pewno. To były pierwsze wizyty wykonawców zagranicznych, zwłaszcza wtedy, co mówiłem o tym osiemdziesiątym piątym roku, Stan Hughley, wykonawcy, wykonawcy angielscy. No i to tak trwało przez ładnych cztery, pięć, może sześć lat, a później ta szanta klasyczna powoli gdzieś tam odchodziła w cień. Nie była tak akcentowana jak poprzednio, ale pojawiały się właśnie rzeczy własne, nowe, no nie do końca udane, ale, ale dalej było to zainteresowanie i to były czasy, kiedy no, w ciągu trzech dni w Krakowie na festiwalu przewijało się kilka tysięcy ludzi. To było, to było znaczące.
Ale pamiętam też taki ból y, z tego klimatu rotundy, przeniesienie do Korony. Z jednej strony było oczywiste, że to już ma taką skalę, że się nie da, ale ta korona nie dawała tego klimatu.
Tak, że, że trzeba coś z tymi ludźmi zrobić, ale to, to był, znaczy nie tyle błąd, ile było powiązane ze spadkiem, tak, nastroju, pewnej intymności.
Tylko czy to nie jest tak, że właśnie to, że jednak powstało takie nie tylko przyzwolenie, ale pełna zachęta do twórczości. To, że jak mówisz, powstało trochę rzeczy nieudanych, ale przede wszystkim powstało mnóstwo rzeczy udanych.
Nie, oczywiście, że tak. To, to że nieudane, to było jakby nieuniknione, ale sam fakt aktywności twórczej, tak bym to, to nazwał, był bezcenny, bezcenny, absolutnie.
Mnóstwo ludzi odważyło się, bo tak to by...
No i w powiązaniu, bo to takie naczynia połączone właśnie z tymi wspomnianymi już warsztatami marinistycznymi, no myśmy tam, nie mówiąc tego głośno i nie planując tego, nikt nie przypuszczał, że to była taka kuźnia mechaników szant, przecież to Męcynowie, czy ryczące dwudziestki na przykład i tak dalej, to, to wszystko tam się, tam się rodziło. Więc to w poważnym stopniu nasi, nasi uczniowie fajne rośli.
Był taki wątek, o którym się dyskutowało, cztery refy kontra reszta świata. Było coś takiego?
Może to za mocno powiedziane, ale mm, ja patrzę na to z perspektywy lat, że <clears throat> zwłaszcza ten początek i te lata po przyjeździe Stana Hugilla i Anglików i, i późniejszych stałych wizyt wykonawców zagranicznych, to sprawiało, że powstawała um, pewna rywalizacja, nie nazwana w ten może głośny sposób, ale chodziło o to, czego nie rozumiałem, bo niszczyło to nastrój zabawy, radosnej twórczości, współpracy, współbycia i tak dalej. Kto jest lepszy. I to było mierzone, czy ja wiem, raczej chyba długością istnienia na scenie i tak zwanego aplauzu, tak? Że jesteśmy tu dobrzy i tak dalej. I to było takie ściganie się zupełnie niepotrzebne, a przejawiające się też, jak chodzi o skutki, w niezbyt fajnych, chociaż ja patrzę na to już teraz humorystycznie, na sprawę. Na przykład nie było żadnej dyscypliny scenicznej czy czasowej. Teraz to jest rzecz oczywista, że masz piętnaście minut i jak trzeba, bo jest sygnał prowadzącego, to schodzisz i nikogo nie ma.
Czyli ci, którzy czekali, się złościli.
Strasznie. Mało tego, ci, którzy już tam byli na tej scenie, to nie dawali się wyrzucić na przykład.
Nie chcieli zejść.
Nie było takiej opcji. Wszystko do końca, bo my tutaj chcemy pokazać, że jesteśmy. Z czterema refami to może być może jakieś przyczyny, czy powody, czy dowody na tego rodzaju rywaliza- rywalizację, czy co powiedziałeś, że cztery refy i reszta świata, może, może to i miało jakieś uzasadnienie. Ja na to patrzę już w tej chwili z zupełnie innego, z innej perspektywy. Jurek Rogalski uważam, że bardzo wiele dobrego zrobił. Zresztą jesteśmy no, zaprzyjaźnieni, bo teraz już e, chyba wszystkie strony widzą z perspektywy czasu, że wiele rzeczy dobrych się zdarzyło i to jest to wspólne bycie, wspólne istnienie.
Jurek i Cztery Refy, bo to można powiedzieć później o każdym, o każdym zespole, tak? To oni y, do tej pory są uznawani za taki zespół bardzo ortodoksyjny, prawda? Że jak jest dwadzieścia zwrotek <clears throat> w pieśni pracy, szanty pracy o takim czy nie innym tytule, to te dwadzieścia zwrotek trzeba zaśpiewać. Jednocześnie, <clears throat> chociaż w jakimś sensie to pamiętam, że Janusz to zauważył i chciał to zmienić, że jak już słyszysz tą trzecią zwrotkę i wiesz, że w czwartej i w szóstej nic się nie zmieni w sensie harmonii, w sensie klimatu i tak dalej, no to właściwie no to wystarczyłoby te trzy.
Klimatu.
I Janusz, pamiętam wtedy na jakimś spotkaniu w Liverpoolu, bo to zwykle wyjazdy dawały nam szansę bycia ze sobą, byli, byliśmy porozrzucani jako zespół w całej Polsce, więc było trudno organizować jakieś próby. Wyjazdy stanowiły taki przyczynek do tego, że można było wspólnie popracować i wpadać na jakieś pomysły. Janusz, i, i to pamiętam, że, że to się Anglikom nagle spodobało, <laughs> że a, Shallow Brown, pamiętam, taka była szanta. I to zeszło nam całą noc, ale w jakiejś pasji tworzenia, jakieś tam na instrumentach, coś, jakieś nutki i tak dalej. Ale śpiewaliśmy pięć zwrotek i każda była inna. I Anglicy i później się tym swoiście, jeśli nie zachwycili, to zainteresowali, zobaczyli, że tak, że tak można. I to uważam było zdrowe, zdrowe podejście, fajne. Takie.
No, i taki wstydliwy temat, który mnie ciekawi, chyba tylko naraz, czy pieniądze były jakimś napięciem, źródłem napięć, czy to był taki romantyczny festiwal, jest taki romantyczny festiwal?
Wtedy nie, bo tych pieniędzy po prostu wiedzieliśmy, że nikt nie ma i nikt nam nie da.
No, no.
Później, później tak, chyba się trochę zaczęło tak dziać, że niektórzy, um, nie mówię o zespołach, a o może członkach zespołu, w pewnym momencie uznawali, a były czasy trudne, zauważ, tak, te lata osiemdziesiąte, koniec dziewięćdziesiąte i tak dalej, no tej pracy nie było i ludzie, niektórzy uznawali, że to jest sposób po prostu na zarabianie pieniędzy, na utrzymanie. Więc to było, to było ważne i czasami były spięcia z organizatorami, a że
Bo próbuję sobie wyobrazić, że to równie dobrze może być tak, prawda? Dlaczego my mamy mniej, a wy macie więcej, prawda?
tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Myśmy tutaj, mówię o Starych Dzwonach, nigdy nie mieli tego problemu, bo każdy z nas miał swoje zawody. I wiesz, ja tam zarobiłem coś więcej czy mniej, to, to, to nie miało znaczenia. W pewnym momencie chyba było też coś takiego, że nie nazywaliśmy tego po imieniu, a to był rodzaj misji. Takiej. No, śpiewamy, żeby pokazać, a jednocześnie fajnie się spotkać, być razem i coś wspólnie zrobić.
Um, także o zawodowstwie w pełnym tego słowa znaczeniu nie było mowy, przede wszystkim dlatego, że rynek był, zauważ, tak skonstruowany, że tutaj nie wchodziły żadne estrady, żadne oficjalne organizacje zajmujące się promocją działań artystycznych.
No ale,
Ten ruch był taki traktowany trochę po macoszemu, nawet bardziej niż trochę, przez oficjalny nurt medialny na przykład. Uważam do tej pory, że telewizja nigdy nie potrafiła i chyba nie potrafi dalej pokazać we właściwy sposób jakiegoś spotkania szantowego. To wymaga dużych jakichś zabiegów i tak dalej, nie?
no ale w momencie, gdy, gdy tacy ludzie jak wy po, pojawiają się w tym okienku, to wy macie, mieliście dużo pomysłów, żeby to pokazywać atrakcyjnie.
Tak, ale, ale nigdy z tego nie korzystaliśmy, ale oni też nikt się oficjalnie do nas w tej sprawie nie, nie zwrócił. A dzisiaj uważam, że to wcale nie jest potrzebne, bo to żyje swoim życiem i tak, i tak. Ludzie przyjeżdżają, bawią się, to spełnia jakieś potrzeby społeczne i, i tak dalej.
Bo też wasza perspektywa, wasza perspektywa jako ludzi, których wszędzie zapraszano i się zaprasza nadal, czyli można powiedzieć tej, tego poziomu klasyki w stosunku do innych, którzy mają przecież też takie aspiracje.
Nie?
Jeżeli już jesteśmy dobrzy, stajemy się profesjonalistami, chcemy to robić zawodowo, to chce, chcemy też z tego żyć.
Mhm, mhm.
Tym bardziej, że ciągniemy innych ludzi, którzy tam nam podgrywają, którzy coś tam robią, ponosimy koszty dojazdów.
No, tak, ale to może, wiesz, jest mankament.
Ktoś na tym zarabia. Przecież to też tak jest, że za tym idą duże pieniądze, bo ktoś jednak te, te pieniądze gdzieś tam nad ich głowami krążą, więc te frustracje wydają się uzasadnione.
Tak, teraz, teraz to działa jakoś jednak, jednak inaczej. W tym sensie, że no, stawki za koncert nie są duże w stosunku do zespołów czy nurtu muzyki tej zawodowej w pełni, prawda? Nie ma mowy o tym, żeby pojechać na koncert i wziąć dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy, nie? Co byłoby naprawdę opłacalne. To można by się było temu poświęcić, prawda? Więc stawki są zdecydowanie mniejsze.
Ale może gdyby była jakaś agencja, która promowała, tak jak była Łódka Boys, prawda, to może by i był temat.
No możliwe, tak, ale, ale nie ma takiej agencji i teraz nie wiem, czy, czy w ogóle by, by to się opłacało, czy ktoś by, by chciał. W tej chwili z racji właśnie tych ograniczonych funduszy to jest tak, że, że tworzą się podzespoły w zespołach. No, z zespołu Cztery Refy na przykład wyłonił się zespół Flash Creep, gdzie jest mniej osób, co automatycznie przekłada się na lepszą ofertę dla organizatora, prawda?
Mhm. Mhm. No tak, obniża koszty. Tak.
Szkot z Mechaników Szant śpiewa często już sam. Mirek Kowalewski z Zajmanej Garkumpel rzadko koncertują w całości. No, Mirek to robi sam teraz, bo to znowu taniej, albo dobiera sobie jednego muzyka.
Więcej. Stare Dzwony to przecież Andrzej i Dominika, chociaż oni poszli w zupełnie też inną stronę, niekoniecznie te klimaty morskie, ale teraz Okudżawa, prawda?
Inny klimat. Ale Andrzej Korycki się świetnie wpasowuje w klimat, jesteście razem.
Jedynie, ale znakomicie, oczywiście, że tak, tak. Ja bardzo często jeżdżę sam, ale z kolei bardziej na spotkania autorskie, że opowiadam o tradycji wielkich żagli, pokazuję rysunki Stana Hugilla jako osobna wystawa i ilustruję to muzycznie, ale samodzielnie. Przy czym to też nie jest moje główne pole zawodowe, bo utrzymuję się zupełnie z czegoś innego. To jest dla mnie kapitalne, ciągle rozwijające hobby, a jednocześnie możliwość, jeśli gramy wtedy w zespole, spotkania się z, z kumplami, z przyjaciółmi. A wiesz, to nie wiem, jaki będzie, będzie dalszy los. Może, może to będzie powoli zanikało, trochę tak jak i w świecie w pewnym momencie, jak tam w Anglii czy w Stanach Zjednoczonych, że teraz pamiętam taki szczególny przypadek szanty we Wrocławiu, ostatnie.
Ale czy...
No imponujące było to, że ni stąd, ni zowąd w ogromnej hali jednak przyszło tysiąc pięćset osób. Nadzwyczajne, bez specjalnej reklamy wcześniej, ale patrzyłem na tak zwany skład osobowy, że to byli już panowie, panie, tak pod czterdziestkę, pod pięćdziesiątkę, młodych ludzi niewiele, bardzo niewiele. No i teraz co dalej, tak? Oni się dalej będą posuwać w latach i będzie...
No ale to jest najlepszy przykład na, na, to, na ten ciąg wychowawczy, że to po prostu wychowałeś całe pokolenie.
No ale to jest, tak, bo to jest już drugie albo trzecie pokolenie w tej chwili, rzeczywiście tak.
No.
Czyli ciągle to spełnia jakieś, jakieś potrzeby, jakieś fajne o, aspiracje może, nie wiem jak to nazwać.
No bo tam zawsze się toczyły te, te różne opowieści, te różne narracje, między innymi opowieść o starych żaglowcach.
To żyje.
Czy to jest opowieść zakończona? Czy to jest już historyczna opowieść tylko o, o morzu, po którym pływały stare żaglowce, czy, czy jest jeszcze coś, co żyje?
Myślę, że w zdecydowanej większości przypadków jest to opowieść skończona, ale to jest trochę tak jak, nie wiem, opowieści Szeherezady albo y, jakieś wspaniałe historie z przyszłości, które warto przypominać każdemu pokoleniu i jest okej.
Jasne.
Natomiast y, myślę o tym, że tak w historii, że dokopuj, to dokopujemy się ciągle nowych informacji, a dochodzą nowe historie nieznane wcześniej, bo ktoś znajduje jakieś archiwa, jakieś stare dzienniki okrętowe, jakieś zapomniane książki czy relacje i tak dalej, więc to, można powiedzieć, trochę rośnie, tak, ale to już są niewielkie. Ja pamiętam taką najbardziej, taki najbardziej spektakularny chyba przykład. Alan Villiers, nieżyjący już, <clears throat> wybitny żeglarz australijski i historyk, na początku lat pięćdziesiątych chyba ubiegłego wieku admiralicja brytyjska, znając jego zainteresowania, powiedziała mu, że chce zwolnić miejsce w przepastnych piwnicach admiralicji, gdzie przechowywano tysiące, tysiące dzienników okrętowych w przeszłości i że jakby chciał, to niech sobie to przejrzy i zobaczy. I on na podstawie tych dzienników, słuchaj, napisał fascynującą rzecz, może jeszcze zdążę kiedyś przetłumaczyć, Wojna z przylądkiem Horn. Dokopał się, słuchaj, dzienników okrętowych, które pokazywały, a dziennik okrętowy jest bezcennym źródłem wiarygodnych, stuprocentowych informacji, bo tego wymaga dobra praktyka na morzu. Czyli nie ma przekłamań. I on napisał książkę, ta Wojna z przylądkiem Horn, w której jakby osią główną było stwierdzenie faktu, że w ciągu tylko dziesięciu pierwszych lat dwudziestego wieku, od, tysiąc, od tysiąc dziewięćset pierwszego do tysiąc dziewięćset dziesiątego, przy przylądku Horn zginęło dziesięć tysięcy marynarzy i zatonęło ponad czterysta statków. I teraz na bazie tych, tych faktów on budował i w sumie docierał do tego opis życia i pracy na pokładzie. Zauważ, to jest początek dwudziestego wieku i to była wojna. To naprawdę była wojna. Ludzie ginęli, więc opisywanie tego, jak wyglądała też praca, jak oni się do tego przygotowywali i jak jednocześnie rodził się pewien etos też człowieka morza, a coś, co ja też bardzo lubię i do czego się staram dokopywać, że to były pewne prawdy życia, bo na tym morzu zrodzone, o których tutaj na lądzie się zapomina, a powinno się przypominać, dlatego to takie jest never ending story, jak sądzę, przypominanie tamtego czasu. Ludzie bardzo niewiele wiedzą o tym. Jesteśmy tak przesiąknięci lądem i tą gonitwą lodową, że zapominamy o tym, co by nam to życie mogło urozmaicić, a jednocześnie poprawiłoby jakość, pamiętanie o doświadczeniach tych pokoleń. To już poruszam się na skraju banałów, ale ostatnio w ogóle bronię banałów, bo żyjemy coraz szybciej, pokolenia przychodzą i ja mogę sobie pozwolić to raz, a po drugie, że w banałach tkwią te jakby niezaprzeczalne prawdy, o których się zapomina.
Już sobie możesz na to pozwolić, jako klasyk.
I dlaczego nie mówić?
Ale wiesz, no to widać, że, że wtedy to było bardzo wiarygodne, że jednak większość ludzi, którzy śpiewali, to byli jednocześnie żeglarze, prawda?
Zobacz, może być takie.
Natomiast tak, tak, tak.
Wtedy, w tamtych mówisz o tych czasach historycznych jakby, tak?
Znaczy ty, kiedy te szanty były tak bardzo popularne, kiedy tak naprawdę człowiek mógł się zajmować czymś zupełnie innym, a jednak te szanty śpiewał, prawda? One były jednak obecne jak dzisiaj kabarety.
Wiesz to, na przestrzeni lat, nie wiem, czy to będzie dobra kontynuacja myśli, którą wypowiedziałeś przed chwilą, ale Jak już zaczęły żaglowce z powodów oczywistych znikać z mórz i oceanów, bo nastąpił wiek pary, wiek pary i elektryczności, to też przestano śpiewać szanty, bo nie było tego warsztatu pracy.
A.
No. Natomiast w latach dwudziestych i trzydziestych ubiegłego wieku nagle okazywało się i okazało, że jest tam nie tylko potężny ładunek oryginalnej, niezwykłej muzyki, bo tak było, cześć, ale też dokument życia i pracy, bo w większości wypadków ci ludzie, śpiewając przy robocie na pokładzie, śpiewali o sobie. Witam cię bardzo, cześć.
Sorry.
I zaczęli wracać do tej, zaczęto wracać do tej muzyki, ale w sensie opisy, komentarze i pierwsze nagrania, i jeszcze żyli marynarze starzy, którzy śpiewali, stąd się Hugill wziął, prawda? Napisał tą Biblię szantową wszechczasów, czyli szanty z siedmiu, e, siedmiu mórz. I to zaczęło w latach trzydziestych kwitnąć w, w kulturze zachodniej. Prawda? A później to już tak stopło jakoś tam w jednym miejscu, tylko że co, no powstały takie rzeczy będące filarami dziedzictwa muzycznego rasy ludzkiej, no jak ten, z pijanym żeglarzem co zrobimy, czy Shenandoah, czy Mingole i tak dalej, to są standardy uznane w muzyce światowej i to nie tylko dlatego, że to jest muzyka ludowa, czy muzyka morza, ale po prostu muzyka jako, jako taka. A myśmy się tym zachłysnęli dopiero w latach osiemdziesiątych. No, to też jest fajne.
Czyli ta narracja o tych starych żaglowcach, zamknięta historia przekłada się na ochronę tego poprzez współczesne festiwale.
Chyba tak. Chyba tak, chociaż się mają.
One mają szansę to ochronić.
Tak, tak. Przy warunku, że, że jednak będzie się o tym mówiło bardziej eksplicytnie, wyraźniej. Właśnie może wystawy, może jakieś spotkania autorskie, więcej opowieści jako takich. Chociaż przy dobrych tłumaczeniach to jakby dzieje się automatycznie, sądzę, że kiedy się śpiewa a, z jakąś fabułą, która jest w miarę wiernym tłumaczeniem oryginału, no to siłą rzeczy śpiewasz o tym, jak się żyło, jak się pracowało, co się zdarzyło, jakie były emocje, jaka była prawda historyczna jakaś i tak dalej, także to, to swoje, to swoje robi. Tak, spotkałem się kiedyś z takim sformułowaniem, ono jest chyba prawdziwe, że ten, ten ruch szantowy, bez względu na to, jak, jak to rozumiemy, zrobił więcej dla wychowania morskiego w Polsce niż oficjalne programy i tak dalej.
Niewątpliwie, nie ma dwóch zdań.
W ogóle nie ma, nie ma dwóch zdań. Nie?
A, y, y,
A programy były świetne, zatwierdzone przez Sejm i tak dalej, lata właśnie osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Ale to, to aż tak nie skutkowało.
ale na jaką społeczność młodzieży szacujesz? Tak jak Owsiak zbiera ludzi teraz y,
W sensie ilości, mnie pytasz?
Tak, jak sądzisz, jak duża część młodzieży?
Ja myślę, że w tej chwili to jest około stu tysięcy ludzi, tak.
W tej chwili, a wtedy?
Wtedy było mniej.
Mniej?
Było mniej, tak.
O. A powiedz mi to w takim razie, czy to młode pokolenie teraz jest inne, że, że te, ta, no bo wydawałoby się, że te szanty są ponadczasowe, że jednak być może one powinny być podobnie atrakcyjne dla wszystkich kolejnych pokoleń młodych ludzi.
Nie, nie, chyba, chyba nie są. Teraz jest pełna różnorodność raczej i to e, przyciąga, w tym sensie, że każdy znajdzie jakby coś dla siebie. Prawda? Um, chyba, chyba nie ma czegoś takiego, co przyciąga szczególnie. Um, czas jest taki.